Spółdzielczość spożywców Społem to jedna z najstarszych branż spółdzielczych w Polsce. Wiele spółdzielni może poszczycić się ponad stuletnią, bogatą tradycją. A co najważniejsze, jest to niezależna polska sieć handlowa o ugruntowanej pozycji na rynku, potrafiąca niezawodnie działać w każdych warunkach.
Było nam trudno w ostatnich latach konkurować z zagranicznym kapitałem, ale szybko nauczyliśmy się z nimi konkurować i dzisiaj spółdzielnie całkiem dobrze sobie radzą w nowej rzeczywistości. Krajowy Związek Rewizyjny Spółdzielni Spożywców Społem jest następcą prawnym Centralnego Związku Spółdzielczości Spożywców Społem, który został rozwiązany specustawą w 1990 roku i na zasadzie dobrowolności zrzeszamy obecnie prawie 250 spółdzielni. Oczywiście część spółdzielni pozostaje poza związkiem, około 50 spółdzielni, ponieważ nie ma obowiązku zrzeszania się w nowym Krajowym Związku. Mamy nowe rozwiązania, takie, które wspierają spółdzielczość i to jest właśnie rola Krajowego Związku, ażeby wspierać spółdzielnie choćby poprzez wspólny program lojalnościowy Społem znaczy Razem, czy Krajową Platformę Handlową, która produkuje dla spółdzielni już sprzedawaną w 1700 sklepach markę własną Społem.
Dziś Społem to nowoczesna firma z tradycjami, prowadząca ponad 3000 placówek handlowych i zatrudniająca blisko 30 tysięcy pracowników. Spójrzmy na przykłady nowoczesnego handlu w kilku spółdzielniach Społem, aby przekonać się, że są to perły polskiej spółdzielczości. Wizytówką Społem Powszechnej Spółdzielni Spożywców w Śremie są nowoczesne, przestronne, z gustem urządzone galerie handlowe Polonia, Jubilat i Alfa, których mogą pozazdrościć inne miasta.
Śrem to nie tylko te trzy galerie, spółdzielnia również ma sklepy no, mniejsze, jeżeli chodzi o powierzchnię, ale to też są po prostu bardzo przyzwoite pawilony, które są pawilonami nowoczesnymi.
Hitem śremskiego Społem jest doskonałe pieczywo, które jest produkowane we własnym zakładzie piekarniczo-ciastkarskim.
Produkujemy tylko dla naszych wyłącznie sklepów, nie sprzedajemy absolutnie innym odbiorcom zewnętrznym. Staramy się, żeby to było takie pieczywo tradycyjne, które po prostu zasilałoby stoły naszych szanownych klientów.
Około 32 gatunków pieczywa wytwarzamy przez całą dobę.
Jaki chleb jest teraz przygotowywany?
Teraz tylko przygotujemy chleb słowiański, tu mamy chleb dworski, w piecach mamy zasadzone następne gatunki. No i tak do godziny 17.
Mamy chlebuś tu na przykład Probody, tak się nazywa. To jest chlebek o obniżonej zawartości węglowodanów z dużą zawartością białka. 5,50 kosztuje. Ten drugi natomiast probody, Bonvital. Też tak 85% ma mąki żytniej, reszta pszennej z otrębami ziarno cięte słonecznika i otręby i siemię lniane. Później tutaj mamy jeszcze chlebek ziółko, to jest chlebek taki pytlowy z różnymi ziółkami. Tu natomiast chlebek orkiszowy. 100% ma mąki orkiszowej, bardzo zdrowy, z dłuższym też terminem ważności.
Chleb nasz powszedni, pieczywo z zakładów Społem w Śremie jest bardzo, bardzo dobre. Zaopatruje się całe życie tylko w tych sklepach. Czy to jest chleb pszenny, czy ciemny, ziarnisty, sarmacki, chłopski dla przykładu. Każdy jeden zachowuje bardzo długą świeżość, długo trzyma wilgoć i w smaku no jest po prostu super.
Hitem Społem PSS w Śremie stają się także wyroby kulinarne i gastronomiczne. Ci, którzy choć raz spróbowali przygotowanych w Galerii Polonia klusek śląskich, kopytek czy zrazów, zawsze wracają do naszego sklepu, mówi z dumą pani prezes Danuta Szafrańska.
Rozpoczęliśmy produkcję wyrobów kulinarnych. Mamy niewielkie pomieszczenia w tej Galerii Polonia, gdzie na potrzeby sklepu spożywczego produkujemy wyroby kulinarne. Są to wyroby produkcji domowej. Cieszą się one popytem, akceptacją klienta i uważamy, że jednak powinniśmy rozszerzać ten rodzaj produkcji. To, co osiągnęliśmy, to osiągnęliśmy przede wszystkim dzięki pracy całej załogi, która liczy 360 osób, no i dzięki naszym wspaniałym, wiernym klientom, którzy po prostu dokonują na co dzień u nas zakupów i my po prostu też dbamy o nich, szanujemy i chcemy, żeby dokonywali w godziwych warunkach zakupów. I za to im serdecznie dziękujemy.
Hitem PSS Społem w Kaliszu jest supermarket Delta. Znakomicie wyposażony, elegancki, ze znakomitym personelem, jest wizytówką dobrze rozwijającej się kaliskiej spółdzielczości. Wiele wyrobów przygotowywanych jest na miejscu, a klientów już z daleka przyciąga zapach wędzonych wędlin. To właśnie w Delcie przygotowuje się i wędzi pyszne boczki, szynki i polędwice. Zaś po sprzedawaną prosto z wędzarni kiełbasę ze świniobicia ustawiają się długie kolejki.
W przypadku Delty mamy mini masarnię, gdzie codziennie są świeżo wędzone wyroby, rozbiór mięsa i produkcja wyrobów garmażeryjnych. Rok 2017 jest rokiem szczególnym dla spółdzielni, ponieważ jest to rok jubileuszowy 110-lecia działalności. Pierwszy sklep spółdzielni powstał w 1907 roku, a obecnie prowadzimy 22 placówki, w tym 8 supermarketów. Spółdzielnia obecnie zatrudnia 423 osoby, Prowadzimy działalność detaliczną, gastronomiczną, produkcyjną w 4 piekarniach i działalność usługową dzierżawy pomieszczeń i lokali.
Takim hitem no to są nasze pyzy drożdżowe, tatar produkowany już od też wielu lat, ale również i galaretki, pasztety, przeróżne kotlety, które można bezpośrednio wykorzystać.
Już mamy plany na następny rok, plany na kolejne markety, na kolejne modernizacje i na kolejne zakupy inwestycyjne.
Spółdzielnia za rok ubiegły osiągnęła przychód ponad 100 milionów złotych, dzięki czemu weszliśmy do pierwszej dziesiątki na 320 spółdzielni Społem w kraju.
Założona 90 lat temu Spółdzielnia Spożywców Zgoda nosi obecnie nazwę Społem Poznańska Spółdzielnia Spożywców w Poznaniu.
Obecny potencjał Poznańskiej Spółdzielni Spożywców to 56 placówek handlowych branży spożywczej, branży przemysłowej. Mamy również w tym dwie placówki z żywnością ekologiczną. Jest to nasz autorski projekt, który prowadzimy od 6 lat. Budujemy nowy brand, mamy przepiękne nowe nasze autorskie logo Ekospołem. Dzięki naszym klientom zbudowaliśmy zarówno bazę klientowską tych sklepów, jak i bazę dostawców, co nie było zadaniem łatwym, ale te projekty bardzo ładnie nam się rozwijają.
Oferta Ekospołem skierowana jest przede wszystkim do osób zmagających się z chorobami cywilizacyjnymi, cukrzycą, celiakią, nadciśnieniem, alergią oraz dla wszystkich, którzy po prostu prowadzą zdrowy tryb życia. Profesjonalny personel sklepów Ekospołem chętnie udziela porad i objaśnia działanie wszystkich produktów. Zwraca także uwagę na modę panującą w zakupach produktów ekologicznych.
Ostatnim bardzo dużym powodzeniem cieszy się chia, czyli tak zwana szałwia hiszpańska. Posiada ona bardzo dużo omegi 3 i 6 kwasów, które są bardzo korzystne dla naszego zdrowia, szczególnie dla naszego układu tutaj krążenia. Jest ona również w bardzo ciekawej formie u nas. Można ją nabywać właśnie w takich buteleczkach, w których jest skomponowana z sokiem, bez dodatku cukru, o różnych smakach, z granatem, bądź z imbirem, bądź z jabłuszkiem. Stanowi to rewelacyjną na tą porę roku tak zwaną płynną przekąskę. Jest ona też, oprócz tego, że dostarcza nam odżywczych substancji, również jest dobrym tak zwanym wypełniaczem i nie czujemy takiego głodu.
Poza działalnością gospodarczą prowadzimy na szeroką skalę zakrojoną działalność społeczno-wychowawczą i kulturalno-oświatową. Sprawujemy kuratelę nad 4 spółdzielniami uczniowskimi. Młodych spółdzielców uczymy spółdzielczej formy gospodarowania.
W placówkach handlowych Poznańskiej Spółdzielni Spożywców Społem w Poznaniu, bo tak brzmi pełna nazwa spółdzielni, działa bardzo dynamicznie program lojalnościowy Społem znaczy razem. Uczestniczy w nim blisko 40 tysięcy osób. Jest to ewenement na skalę krajową. Świadczy to z jednej strony o przywiązaniu do marki Społem, a z drugiej o wysokiej jakości towarów i usług świadczonych przez spółdzielnię, jak i o dobrej cenie oferowanych do sprzedaży produktów.